Odcinek 45. Mediacje zespołowe. Rozwiązywanie konfliktów można porównać do pociągnięcia za odpowiedni koniec sznurka w splątanym kłębku. Jak znaleźć właściwy koniec sznurka, gdy mamy do czynienia z konfliktem w zespole, z konfliktem między działami, grupami pracowniczymi? Jeśli szukasz intuicyjnie, polegając na swoich umiejętnościach komunikacyjnych i doświadczeniu, owszem, możesz trafić skutecznie. Być może znajdziesz szybkie rozwiązanie, ale możesz także nie trafić. I co wtedy? Może być jeszcze gorzej. Konflikt prawdopodobnie eskaluje. Jeśli chcesz skorzystać z mojego doświadczenia zawodowego, ten odcinek jest dla Ciebie. Nazywam się Ewa Kosowska-Korniak i jestem zawodową mediatorką, doktorką prawa, mentorką mediatorów. Prowadzę studia podyplomowe z mediacji. Jestem angażowana jako mediator zewnętrzny do rozwiązywania konfliktów w organizacjach. Kształcę także mediatorów wewnętrznych. O mediacji zespołowej wiem dużo. W tym odcinku w prosty sposób chcę Ci pokazać, że mediacje między działami, zespołami, grupami to dobry sposób rozwiązywania konfliktów, o ile pamiętasz o paru prostych zasadach. Jeśli tych zasad nie znasz, czyhają na Ciebie liczne zagrożenia. Po pierwsze, możesz nieświadomie dać się wciągnąć w konflikt, a to powoduje jego eskalację, którą trudno zatrzymać, zwłaszcza wtedy, gdy mamy do czynienia z zespołami, które mają odmienne cele, nie rozumieją się wzajemnie, a muszą współpracować. Po drugie, możesz poddać się manipulacji, a wierz mi, nawet ogromna wiedza z zakresu psychomanipulacji i metod wywierania wpływu nie ochroni cię, jeśli ktoś stosuje ją bezpośrednio na tobie i na twoich emocjach. Na początek warto zadać sobie ważne pytanie, czy to, co widzę w moim zespole, to już jest konflikt? Być może lepiej, by sami się porozumieli, bez mojej ingerencji, będę stać z boku i czekać. Taka postawa na pewnym etapie konfliktu może się sprawdzać, ale pamiętaj, jest zagrożenie, że konflikt zacznie przybierać na sile i rozlewać się na inne zespoły, na innych pracowników. Mediacja to procedura nieformalna. Ważna zasada, porozumienie jest jawne, ale nie trafia do akt osobowych. Bo sama mediacja jest zawsze poufna. Od razu zakładamy, że jest jeden element jawny i jest nim oficjalne porozumienie, ale nadal jest ono częścią nieformalnej procedury. W przypadku zespołu programistów, deweloperów, testerów, z którymi pracowałam, słabe wyniki, wewnętrzny chaos i brak motywacji zespołu To było podłoże zaangażowania do pracy w tym zespole nowego menedżera Krzyśka. On był takim kołem ratunkowym, miał pociągnąć zespół, miał zadbać o motywację, miał naprawić relacje, poprawić wyniki. Po roku konsekwentnej, skutecznej pracy rzeczywiście wydajność wzrosła, wyniki się pojawiły, zespół pracował spokojnie. W pewnym momencie do zespołu dołączył Maciek, programista przeniesiony na 2 lata do innego projektu. Niby nic wielkiego, niby żadna wielka zmiana. W zespole znalazł się człowiek, który już w tym zespole był i był lubiany, a jednak pojawił się konflikt i to poważny. Maciek był osobą dynamiczną, zaradną, dobrze zorganizowaną i szybko stał się nieformalnym liderem. Co więcej, zaczął pomagać innym członkom zespołu w lepszej organizacji pracy, w sprawdzaniu zadań, w takim bieżącym, aktywnym działaniu, co przełożyło się na dobre wyniki. Zespół zaczął osiągać jeszcze lepsze wyniki, ale tym samym pojawiły się duże tarcia między Maćkiem, członkiem zespołu, a Krzyśkiem, menedżerem. Spięcia i tarcia sprawiły, że zespół został podzielony na pół. Powstały dwa obozy i te obozy coraz mniej się lubiły. Obóz Krzyśka i obóz Maćka. W tym wszystkim jeszcze kwestia hierarchii, zależności, podległości. Wyniki, owszem, to cieszy, wyniki poszybowały w górę, ale nastroje to martwi. Nastroje poszybowały w dół. W pewnym momencie sytuacja w zespole stała się nie do zniesienia. Zatem, kiedy zainicjować mediację zespołową? Być może pomocne będą punkty, sytuacje, które Ci wskażę. Twój zespół nie dowozi zadań, mówiąc językiem potocznym, szoruje po dnie. Gdy pracownicy rozmawiają ze sobą, słyszysz złośliwe, ironiczne komentarze. Efektywność mocno spadła, odkąd ustaliliście nowy zakres obowiązków, albo pojawił się nowy członek zespołu, tak jak Maciek, albo pojawiły się inne okoliczności. Wiesz, że każdy może popełnić drobny błąd, ale w Twoim zespole ludzie tego nie wiedzą. Skupiają się na błędach drugiej strony, swoich nie widzą. Jawnie okazują brak tolerancji dla drobnych uchybień, tak jakby tam byli sami perfekcjoniści. Skargi, donosy to codzienność. Koalicje zwalczające się wzajemnie to codzienność, której nie chcesz i która przeszkadza zespołowi. Ostatnio zobaczyłeś, jak szef logistyki rozmawia zaczepnie z kierownikiem produkcji. Masz wrażenie, że chciał go sprowokować do impulsywnych zachowań, tylko nie wiesz po co. Jeszcze rok temu przynajmniej 2 razy w tygodniu chodzili po pracy na przysłowiową kawę, a teraz takich wyjść nie ma. Jest formalizm, jest droga mailowa i tyle. Zauważasz być może blokowanie przepływu informacji. Przypuszczasz, że to dlatego wyniki poleciały w dół. Zastanawiasz się, dlaczego nie potrafią ze sobą rozmawiać. Być może jesteś osobą, która próbowała zrobić oczyszczające zebranie zespołu.
zachęcić do otwartości i szczerości i przez moment wydawało się, że taka szczerość wróciła, ale teraz znowu sprawy są na dawnych torach, znowu jest drażliwość i lekceważenie. Wiesz, że jesteś dobrym negocjatorem, ale do rozwiązania nie doszliście wtedy, gdy ty próbowałeś to zrobić, bo jedna ze stron trzymała się uparcie własnego zdania, odrzucając inne propozycje. Gdy słyszysz, jak zarzucają sobie złą wolę i złe intencje, to zastanawiasz się, czy jest jakiś sposób, by na nowo sobie zaufali i chcieli współpracować. Jeśli to ostatnie pytanie sobie zadałeś, to znaczy, że mediacje zespołowe to dobry kierunek, bo one mają na celu odbudowanie zaufania, poprawienie relacji i chęci współpracy i zbudowanie zrozumienia między uczestnikami sporu. Nim zaangażujemy mediatora, warto sprawdzić, czy sprawa nadaje się do mediacji zespołowej, dlatego że mediacja zespołowa dotyczy całego zespołu, a jeśli konflikt ma charakter konfliktu interpersonalnego między dwiema silnymi indywidualnościami, tak mogłoby być w przypadku konfliktu Maćka i Krzyśka, to wtedy warto rozwiązać konflikt tylko między głównymi bohaterami. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak rozwiązywać konflikty interpersonalne, to odcinek numer 4 Wyspy Inspiracji jest dla Ciebie. Posłuchaj o rozwiązywaniu konfliktów. Samo zaangażowanie mediatora również wymaga zastanowienia, dlatego że może to być mediator wewnętrzny, czyli osoba, która jest częścią zespołu, która ma odpowiednią wiedzę, doświadczenie i przygotowanie do prowadzenia mediacji zespołowych, a to wymaga doświadczenia i przygotowania, bo może to być mediator zewnętrzny, który także ma taką wiedzę i doświadczenie, a dodatkowo jest osobą, która przychodzi z boku, ma zatem zagwarantowaną pełną bezstronność i neutralność i jedynym jego zadaniem jest wykorzystywanie wiedzy, technik, narzędzi mediacyjnych po to, żeby rozwiązać problem. Nie zna za to specyfiki firmy i to może być argument za tym, żeby jednak wykształcić mediatorów wewnętrznych i aby to oni rozwiązywali konflikty. Znam sytuację, gdy angażuje się mediatora wewnętrznego i zewnętrznego. Mam odczucie, że jednak zewnętrzny mediator ma większe pole działania, bo przychodzi z taką świeżością i jest mu troszkę łatwiej. W przypadku mediacji zespołowej warto rozważyć wyznaczenie pary mediatorów, dwojga mediatorów, czyli mediatora i komediatora. Ja zawsze polecam mediatora wiodącego i mediatora, który współpracuje z mediatorem głównym. W przypadku angażowania mediatora zewnętrznego warto zaangażować osobę z personelu, która będzie mu służyć pomocą w czynnościach organizacyjnych, bo tych czynności jest sporo. Warto także zadbać o to, by każdy pracownik miał odpowiednią wiedzę o mediacji. Oczywiście są pewne przeciwwskazania do mediacji zespołowej. Jednym z nich jest ta sytuacja, o której już wspomniałam, gdy konflikt dotyczy dwóch silnych osobowości, a nie obejmuje reszty zespołu i szkoda zaangażować zespół do rozwiązania konfliktu, bo zespół najczęściej chce stać z boku i robić swoje.
a to te główne osoby, główni uczestnicy konfliktu rozgrywają i rozdają karty. Po drugie, jeżeli wszyscy członkowie zespołu nie wyrażą zgody na mediację, mediacja zespołowa może pojmować nawet 30 osób. Najczęściej zespoły są mniejsze, ale ta świadomość, że jest konflikt w zespole, który dotyczy wszystkich, powinna również skutkować tym, że wszyscy powinni mieć szansę uczestnictwa w mediacji. Być może skargi mają zbyt poważny charakter i wymagają innej procedury niż nieformalna mediacja, to wtedy wdrażamy inną procedurę. Być może procedura antymobbingowa albo antydyskryminacyjna. Mówiłam o tych kwestiach w odcinku numer 43. Jeżeli mamy do czynienia z przestępstwem, wówczas oczywiście nie mediujemy, tylko uruchamiamy inną procedurę. Jeżeli trwa już postępowanie służbowe w tej sprawie, jeżeli uczestnicy wyrażają taką pozorną zgodę na mediację, czyli mówią, że chcą mediacji, ale tak naprawdę jej nie chcą, to także jest przeciwwskazanie, bo mediacja jest dobrowolna i o tym warto pamiętać. I to oznacza dobrą wolę, gotowość do przystąpienia do mediacji i zmierzenia się z problemem. Być może problem, który staje ci przed oczami, problem, który wymaga rozwiązania, nie dotyczy zespołu, ale jest problemem organizacji. Wówczas także mediacja zespołowa się nie sprawdzi. Zatem powiedzmy sobie, czym jest mediacja zespołowa. Najprostsza definicja mówi, że jest to ustrukturyzowany proces, w którym bezstronny mediator wspomaga komunikację między pewną liczbą osób w celu wyjaśnienia sporów, które między nimi występują i zachęceniu tych osób do przedstawienia rozwiązań oraz porozumień korzystnych dla wszystkich, które w przyszłości poprawią ich relacje w miejscu pracy. A zatem nacisk chcę położyć na to, że jest to ustrukturyzowany proces, mający strukturę przejścia od punktu A do punktu B, do rozwiązań. Warto podkreślić to, że mediację prowadzi bezstronny mediator. Jego zadaniem jest wspomaganie komunikacji, poszukiwanie rozwiązań dobrych dla wszystkich i skupienie się na celu, jakim jest poprawa relacji w przyszłości. Ja sama stosuję mediację według takiej mojej autorskiej metody 7 kroków, czyli w mediacjach zespołowych krokiem pierwszym jest przedstawienie i wprowadzenie ogólnych zasad mediacji. Najczęściej robię to w formie pisemnej, zawiadamiając uczestników zespołu o tym, czym jest mediacja, jakimi się kieruje zasadami, oraz przedstawiam te zasady na zebraniu ogólnym, w którym biorą udział wszyscy. Krokiem drugim jest prezentacja stanowisk. Jest to szereg indywidualnych rozmów z poszczególnymi członkami zespołu, czyli każdy uczestnik sporu ma okazję, żeby powiedzieć, co się wydarzyło i czego oczekuje, jakiego rozwiązania oczekuje. Każda z tych rozmów jest poufna.
Kolejnym krokiem, trzecim, jest znowu spotkanie się na zebraniu wspólnym i omówienie problemów, które się pojawiły. I tu mediator wskazuje, nazywa te problemy, ustala ich hierarchię, kolejność omawiania. Etap czwarty to jest najtrudniejszy, to jest takie serce mediacji zespołowej. To jest etap, którego celem jest wzajemne zrozumienie i komunikacja uczuć wszystkich uczestników. Czyli to jest taki etap, kiedy mówią bezpośrednio do siebie, szukając rozwiązań, a przy okazji mówią sobie ważne rzeczy, które ich do tej pory blokowały. Wymaga to dużego, dobrego przygotowania przez mediatora, zadbania o strukturę spotkania i zadbania o to, żeby to mediator prowadził to zebranie, żeby nikt nie przejął dowodzenia, bo wtedy ta rozmowa idzie w zupełnie inną stronę i przestaje być mediacją. Krokiem piątym jest poszukiwanie rozwiązań typu win-win, czyli szukamy takiego rozwiązania, które da poczucie satysfakcji na poziomie psychologicznym, rzeczowym i proceduralnym każdemu uczestnikowi. Krokiem szóstym jest podpisanie dobrowolnego porozumienia i tu warto, żeby porozumienie miało formę pisemną i warto, żeby każdy członek zespołu złożył swój podpis. Krokiem siódmym, bardzo ważnym, są czynności sprawdzające, czyli tak zwany follow-up po miesiącu do 3 miesięcy, gdzie mediator ponownie spotyka się z zespołem, z liderami zespołu i sprawdza, czy uzgodnienia działają, czy są jakieś słabe punkty, czy są kwestie, które należy jeszcze raz poruszyć, być może w drodze zebrania. Krok pierwszy, przedstawienie zasad, może się odbyć w formie pisemnej, czyli możemy przygotować maila, którego rozsyłamy do wszystkich członków zespołu, w którym pokazujemy zasady mediacji, czyli przywołaną już dobrowolność, poufność, nieformalność. Pokazujemy rolę mediatora jako osoby bezstronnej, neutralnej. Pokazujemy cel mediacji, czyli poprawę relacji, współpracy, komunikacji i sposoby działania mediatora. A te sposoby można streścić krótko. To jest pomaganie w szukaniu rozwiązań, ale nie narzucaniu ich. Autonomia stron w szukaniu rozwiązań. Mediator nie narzuca rozwiązań. No i pokazanie, że porozumienie będzie jawne, ale nie zostanie włączone do akt. Najważniejsze zasady mediacji, czyli dobrowolność, orientacja na rozwiązanie, porozumienie, autonomia stron, bezstronność mediatora, poufność procesu, decydują o jej skuteczności. A zawsze wtedy, kiedy mediacja skończy się brakiem porozumienia, bo może się tak zdarzyć, możemy wszcząć inne postępowanie formalne lub prawne. Na etapie kroku drugiego, czyli na etapie prezentacji stanowisk, warto zadawać pytania, które pozwalają się skoncentrować na tym, czego pragniesz, jak chciałbyś, żeby sytuacja wyglądała, gdybyś mógł sprawić, że sprawy potoczą się tak, jak tego pragniesz, jakby to wyglądało, gdybyś miał się obudzić jutro i stwierdzić, że problem zniknął, jakby to wyglądało. Takie pytania z charakteru pytań o cud, o idealną sytuację, o idealne rozwiązanie, pomagają uruchomić wyobraźnię i powiedzieć to, co naprawdę ważne, dotrzeć też do prawdziwych potrzeb. Ważne, by pytania, które zadaje mediator, były pytaniami zadawanymi z ciekawością, po to, żeby poznać temat, problem, możliwe rozwiązania, a nie by coś nakazywać, rozstrzygać, pouczać i osądzać, bo to nie jest rola mediatora. Mediator nie jest sędzią. Wiadomo, że zespoły kształtują się w pewnym procesie. Ten proces obejmuje różne fazy. Tworzą się funkcjonalne grupy pracowników. W tych grupach następuje podział ról, wykorzystywana jest wiedza specjalistyczna, doświadczenie. Tworzą się wzajemne zależności. W pewnym momencie zespół zaczyna przypominać trochę człowieka, który także ma swoją osobowość, charakter, mieszankę pewnych cech, które mogą się zmieniać, ewoluować. Każdy zespół ma swój ulubiony styl rozwiązywania konfliktów, tak jak każdy człowiek ma swój styl rozwiązywania konfliktów. I dlatego mediacje w zespole wymagają dużej uważności i wysokich kompetencji, aby udało się je zrobić skutecznie. Nierozwiązane konflikty w zespole mogą skutkować naprawdę poważnymi konsekwencjami, łącznie z podejrzeniami o mobbing. Zespoły nie mają jednolitego statusu, nie funkcjonują w środowisku laboratoryjnym. To także dodatkowa trudność w takim nazwaniu problemu. O czym warto pamiętać? O także szerokim kontekście. Dla przywódcy zespołu, dla mediatora pracującego z zespołami ważne jest zdobycie umiejętności rozpoznania różnic psychologicznych, temperamentów członków zespołu i świadomość tego, że wraz ze zmianą składu zespołu zmienia się jego osobowość, charakter, profil, osiągane wyniki. Zespoły cały czas ewoluują. U podstaw wielu konfliktów leży zmiana. Jeżeli zmiana jest narzucana z góry, to zespoły nie tylko nie chcą się angażować w jej wprowadzenie, ale także oporują. Najczęściej skutki nieumiejętnego zarządzania zmianą w zespole to konflikty, urazy, zerwane więzi, brak współpracy. Dlatego wprowadzenie każdej zmiany wymaga dużej czujności i pamiętania o tym, że w razie zaobserwowania pierwszych trudności mamy narzędzia i techniki mediacyjne i możemy je wykorzystać. Jeśli chodzi o relacje w zespole, to zespoły osiągają swoją wydajność wtedy, gdy członkowie akceptują się wzajemnie, przejmują odpowiedzialność za swoje myśli, uczucia, działania i wchodzą w konstruktywne interakcje. Wszystko zależy od tego, na ile wysoki lub niski jest stopień włączenia, czyli kontaktów, interakcji w zespole, kontroli, czyli takiej swobody w działaniu lub kontroli narzucanej z góry, otwartości w wyrażaniu swoich poglądów, odczuć lub braku otwartości. Chciałabym poruszyć jeszcze jeden ważny temat. Dla wielu szefów, dla wielu menedżerów sposobem na rozwiązanie konfliktu w zespole jest wyjazd integracyjny, wyjazd zespołowy. Czyli nie mówi się o tym, że jest konflikt i trzeba go rozwiązać, tylko mówi się, dobra, zorganizujmy coś dla nich, niech pobędą razem w takiej nieformalnej atmosferze, w fajnym miejscu, troszkę odpoczną i wtedy wszystko się wyprostuje. Czasem się prostuje, ale na ogół nie. Jeżeli wyjazdy zespołowe są próbą rozwiązania konfliktu, ale są pozbawione typowej dla mediacji formy wspomagania pracy nad znalezieniem rozwiązania, To często kończą się tak, że ludzie wyrażają swoje poczucie krzywdy i emocje, ale potem nie mają co z tym zrobić. A to oznacza, że nie mają środków, by przekształcić to, co zostało powiedziane, w pozytywne zmiany. W przeciwieństwie do takich spontanicznych wyjazdów integracyjnych, mediacja ma swoją strukturę, jest ukierunkowana na cel, jest zaprojektowana do produktywnego zajmowania się konfliktami, osiągania kreatywnych zmian i dlatego jest lepszym rozwiązaniem. Idealnym układem do rozwiązywania problemów mediacji jest układ, kiedy mamy dwoje mediatorów. To jest zwłaszcza ważne podczas tych spotkań wspólnych, kiedy mamy bardzo dużą liczbę uczestników. Wtedy jeden mediator panuje nad procesem, a drugi mediator panuje nad poszczególnymi osobami, obserwuje je, potrafi się też zaopiekować ich emocjami. Mediatorzy powinni być osobami bezstronnymi, które potrafią zachować bezstronność przez cały czas trwania mediacji. Mediatorzy powinni umieć ze sobą współpracować, radzić sobie z silnymi emocjami, dynamiką grupy, znać dynamikę grupy, mieć duże doświadczenie lub przeszkolenie z mediacji zespołowej. O czym pamiętać? Dobór odpowiednich mediatorów, o którym powiedziałam, to punkt pierwszy. Punktem drugim jest sprawdzenie, czy wszystkie postępowania służbowe lub prawne zostały zakończone. Punktem trzecim uzyskanie zgody od każdego członka zespołu na przystąpienie do mediacji zespołowej. Punktem czwartym poinformowanie zespołu o celach i harmonogramie mediacji. Punktem piątym wyznaczenie osoby do pomocy do spraw organizacyjnych. Następnie rozesłanie maili i ustalenie harmonogramu spotkań. Dobrze jest, żeby te spotkania, zwłaszcza te wspólne, odbywały się poza firmą. Wtedy jest większa atmosfera otwartości i zaufania. Mówiłam o dynamice grupy. Różnie przebiegają konflikty w zespołach w zależności od tego, na jakim etapie jest zespół. Jeśli jest to etap pierwszy, formowanie grupy, to wówczas wszystko jest przewidywalne, wszyscy się starają, rozwój i wzajemne relacje są w porządku. Na etapie drugim, nazywanym docieraniem, zaczyna się chaos, napięcia, tarcia, wewnętrzne różnice zmian i to jest częsty moment inicjowania mediacji. Gdy zespół ma już etap trzeci, czyli stworzone pewne normy wewnętrzne, system pracy, zasady działania, wówczas na ogół konflikty rozwiązują się same. W fazie czwartej, to jest faza wykonania, w fazie czwartej na ogół zespoły funkcjonują dość zgodnie. Fazą piątą jest pożegnanie zespołu. Więc przychodzi taki moment, kiedy na mediację za wcześnie, przychodzi taki moment, kiedy mediacja już nie jest potrzebna i przychodzi taki moment w dynamice rozwoju grupy, kiedy mediacja jest idealnym rozwiązaniem. Jeśli do mediacji przystępuje mediator wewnętrzny, związany na co dzień z daną organizacją, to powinien przyjąć do wiadomości własną stronniczość, bo trudno, żeby nie był stronniczy, jeśli rzecz dotyczy firmy, organizacji, kwestii, które są dla niego ważne. Powinien mieć także świadomość, jak wpływa to na jego interakcje z uczestnikami, na ile jego osobiste sympatie mu pomagają lub przeszkadzają. Mediator zewnętrzny nie ma tych trudności, bo po prostu nikogo nie zna. Po trzecie, mediator, niezależnie od tego, czy wewnętrzny, czy zewnętrzny, Powinien podchodzić do spraw, których nie rozumie w sposób otwarty i szczery. Po czwarte, powinien aktualizować swój zasób wiedzy na temat różnic kulturowych. Po piąte, nie wyrażać własnych opinii ani uczuć. Po szóste, uznawać i szanować odmienności. No i wreszcie siódme ważne przesłanie, powinien zapewniać odpowiedni nadzór i wsparcie. Jeśli chcesz się nauczyć, jak w praktyce poprowadzić mediację zespołową, wejdź na stronę www.omedia.pl i zapisz się na szkolenie Mediacja w miejscu pracy lub mediator wewnętrzny. Jeśli chcesz poznać techniki mediacyjne, wysłuchaj odcinka 44. Tam pokazuję, jak w praktyce prowadzi się mediację. Oczywiście mediacja zespołowa rządzi się troszkę innymi zasadami. Jest to taki poziom wyższy mediacji, ale znajomość technik na pewno Ci pomoże. To był podcast Wyspa Inspiracji autorstwa Ewy Kosowskiej-Korniak, realizowany przez Arka Kondrowskiego. Nazywam się Ewa Kosowska-Korniak, jestem zawodową mediatorką, mentorką mediacji, trenerką. Jeśli interesuje Cię temat rozwiązywania konfliktów, być może jesteś mediatorem i chcesz pogłębić swoje kompetencje, a być może to, co mówię, pokazało Ci nowe możliwości w Twoim obszarze zawodowym, to wejdź koniecznie na moją stronę www.o-media.pl i zaobserwuj więcej informacji na ten temat. Polub także mój profil na Instagramie Kocham Mediację. Tam dzielę się swoimi przemyśleniami i refleksjami również na temat tego, o czym mówiłam w dzisiejszym podcaście. W opisie tego odcinka znajdziesz odesłanie do innych odcinków Wyspy Inspiracji, które także poruszają tematy mediacji. Zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić żadnego odcinka i poleć go innym. Będę także wdzięczna za wystawienie mu oceny. Dzięki temu podcast się rozwija i trafia do szerszej grupy odbiorców, a na tym mi bardzo zależy, bo popularyzacja mediacji jest moją misją.